Jak ja już mam dosyć tego W F u. Nienawidzę go! Chciałabym go jakoś ominąć. Ale jak? O, może w internecie coś znajdę. Właśnie, mogę wydrukować sobie zaświadczenie stwierdzające, że jestem chora. Najbardziej wiarygodne zaświadczenie pozwalające uniknąć chodzenia na W F. Uuu, świetnie. Trochę Photoshopa i zaświadczenie gotowe. O, mucha nie siada. Nauczyciel W F u na pewno mi uwierzy. Byle tego w domu nie zostawić. Już dawno mogłam takie zaświadczenie przygotować.
Moja młodsza kuzynka przyjeżdża do mnie w przyszłym tygodniu. Jest taka niegrzeczna. Po prostu nie masz na nią sposobu.
Nie dogaduję się najlepiej z dziećmi, ale mama każe mi z nią siedzieć, gdy ona i ciotka spacerują.
Musisz zrozumieć, twoja mama też chce trochę odpocząć.
Rozumiem, ale uważam, że powinny zatrudnić nianię, zamiast zmuszać mnie do tego.
Ach, Ginny, czego ty wymagasz?
To twoja torba?
Nie, połóż ją na korytarzu.
Okej.
Ginny, stój!
Amelka, mówiłaś coś? Co to jest?
Ja znalazłam to u Kitty.
Jakieś zaświadczenie?
Niezwykłe zaświadczenie. Przeczytaj.
W sensie Kitty jest w ciąży?
Tak, wygląda na to, że była u lekarza i nam nie powiedziała.
I co teraz zrobimy?
Odłóżmy po prostu zaświadczenie na miejsce i udawajmy, że nic nie wiemy.
No to nie będzie proste.
Myślę, że prędzej czy później Kitty sama nam wszystko opowie.
Flora pewnie już wie, może jej spytamy.
Ginny, myśl głową, a co jeśli ona jeszcze nic nie wie?
Nie powiedziałaby najlepszej przyjaciółce? Nie wierzę.
Ginny, wiem, że to trudne, ale musimy siedzieć cicho i udawać, że nic nie wiemy.
Ach, oj, jakie ciężkie. Ach.
Kitty, dlaczego nosisz ciężary?
Postanowiłam usunąć śmieci z pokoju. Pomożemy ci.
Ugh. Ugh.
Dobra, dzięki. Nie jest za ciężkie? Jest okej.
Jak potrzebujesz pomocy, to po prostu mów.
A, tam na górze jest jeszcze jedno pudełko. Wyniesiemy je, nie martw się.
Aha.
Dziękuję, dziewczyny, akurat jestem spóźniona. Dawaj. Nawet nie mam czasu zjeść. Kurczę blade.
A kobiety w ciąży mogą coś takiego jeść?
Oczywiście, że nie.
Mniam, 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 mniam.
Czekaj.
Eee.
Ta zupka jest przeterminowana. Nie możesz jej zjeść.
Co za różnica, jest sucha, nic jej się nie stanie. Daj ją tu! Kitty, musisz dbać o zdrowie. Tak, ale muszę również jeść.
Zaraz ugotujemy ci coś normalnego.
Dziewczyny, to oczywiście miłe, ale zaraz spóźnię się do pracy. Znalazłaś sobie pracę? Tak, na pół etatu będę pracować w sklepie, sortować towary, rozładowywać.
<gasps> Rozkładać towar? On jest ciężki.
Tak, jest ciężki, ale są tam specjalne wózki. Jesteś pewna, że to dobry pomysł? A dlaczego niby zły? Płacą tam bardzo dobre pieniądze.
A w jakim sklepie będziesz pracować?
W tym, który jest naprzeciwko szkoły.
<gasps> Przypomniałam sobie, mój przyjaciel Leo tam pracował i mówił, że tam jest naprawdę źle i wcale nie płacą dobrze.
No nieźle. A ja myślałam, że trochę zarobię. Teraz lepiej odpoczywaj.
Nie musisz pracować, jak coś ci pomożemy.
Co, serio?
Jasne, zrelaksuj się, a my zrobimy obiad.
Och, dziękuję dziewczyny. Co ja bym bez was zrobiła?
Idź, idź, odpocznij.
Kitty zupełnie oszalała. Czy kobieta w ciąży może podjąć taką pracę?
Właśnie, i jeszcze jest takie pyszne świństwo. Wygląda na to, że w ogóle nie obchodzi jej dziecko. Może po prostu nie wie, co dobre, a co złe.
Nawet my wiemy, a Kitty nie?
Może uważa, że to bez znaczenia.
Musimy z nią poważnie porozmawiać.
Ginny, nie możemy z nią rozmawiać. Pamiętaj, nie wiemy, że ona jest w ciąży.
Chciałabym, żeby powiedziała nam o tym wcześniej. Cześć dziewczyny! Wszystko okej?
Cześć, tak, a u ciebie?
U mnie wszystko okej. A gdzie Kitty? Jest na górze, pewnie już na ciebie czeka. Tak, zadzwoniła i powiedziała, że ma pilną sprawę do omówienia.
To idź szybko, co stoisz?
Idę.
Ojej!
Kitty powie Florze, że jest w ciąży, a potem powie nam.
To takie super!
Może podsłuchamy, żeby poznać reakcję Flory.
Chciałabym, ale nie sądzę, żeby podsłuchiwanie było dobrym pomysłem.
Ta, masz rację.
Zobaczysz, Flora wyjdzie i będzie promienieć szczęściem.
Cześć Kitty, co to za pilna rozmowa? Lepiej usiądź. Coś mi się tu nie podoba. Siadaj, siadaj. <clears throat> Tylko obiecaj, że nie będziesz przeklinać. Kitty, nie przeciągaj tego. Mów mi od razu, co się dzieje. No, pamiętasz, dałaś mi zegarek w zeszłym tygodniu. Pamiętam. Zniszczyłaś go? Flora, przepraszam. Ja go zgubiłam. Co? Kitty, jak mogłaś go zgubić? Po prostu zsunął mi się z ręki. Nie denerwuj się. Boże, Kitty, w ogóle nie można ci ufać.
No kiedy ta Flora zejdzie? No kiedy?
Flora, co się stało? Nic.
To dlaczego jesteś taka zła?
Kitty zrujnowała mi życie. Flora, nie możesz tak mówić. Nie wiecie, co się stało. Mam prawo tak mówić.
Jestem pewna, że nie jest tak źle.
Nie tak źle? Kitty jest nieodpowiedzialna i nie można jej w niczym zaufać.
Ale Flora...
Chcę pobyć sama.
Wygląda na to, że Flora nie jest zadowolona z ciąży Kitty. Jest wściekła. Ciekawe dlaczego. Powinna cieszyć się szczęściem przyjaciółki.
Pamiętam, że chciały razem założyć firmę, a teraz te plany będą musiały odłożyć na później.
No to i ją można zrozumieć. Flora po prostu potrzebuje czasu. Chodźmy do Kitty, spróbujemy ją pocieszyć. Kitty, jak się masz?
No, normalnie.
Widziałyśmy, że Flora jest zła. Pokłóciłyście się?
Trochę, ale jest okej.
Przyszłyśmy ci powiedzieć, żebyś się nie denerwowała.
To nie twoja wina, a Flora to psychopatka. Ja również jestem temu winna.
Nie mów tak.
Dziękuję za wsparcie, dziewczyny. Jesteście najlepsze. A teraz muszę odrobić lekcję. Jesteś zdenerwowana, nie możesz w takim stanie odrabiać lekcji. Ja bym tego nie robiła, ale nauczyciel mnie zabije. Zrobię to za ciebie. Żartujesz? Nie dasz sobie rady. Wszystko tam jest skomplikowane.
Nie doceniasz mnie. Wiem bardzo dużo. A jak coś, poproszę starszego brata o pomoc.
Dziewczyny, poświęcacie mi dzisiaj mnóstwo uwagi.
Oczywiście jesteś naszą przyjaciółką i potrzebujesz odpoczynku.
Dziękuję.
Mhm.
Dziwne, dlaczego dziewczyny są takie troskliwe? To miłe.
Kitty nie jest aż tak zdenerwowana. Myślę, że się powstrzymuje, żeby nie zrobić krzywdy dziecku. Ty odrób jej lekcję, a ja zrobię zdrowy obiad.
Dziewczyny, wychodzę.
No dalej, przyda ci się świeże powietrze.
Spróbuję poćwiczyć jogę. To mnie uspokaja. Nie to, co ten głupi W F.
Pójdę zanieść Kitty jedzenie. Kitty, przyniosłam ci obiad. Przepraszam, wszystko okej?
Amelka, to nie twoja wina.
Coś cię boli? Co za koszmar!
O, trochę się obiłam, ale wszystko okej.
W ogóle nie powinnaś tego robić. Chodź do domu położyć się.
Dobra. Ach. Oj. Oh. Na pewno wszystko okej? Może lepiej wezwać lekarza. Dziewczyny, niepotrzebny jest lekarz. Po prostu trochę się obiłam.
A jeśli coś stało się dziecku?
Jakiemu dziecku? Wszystko wiemy. Co wiecie?
Że jesteś w ciąży!
Ja jestem w ciąży?
Tak, widziałyśmy zaświadczenie w twojej torbie. Nie musisz już udawać.
Gdzie moja torba?
Nie, nie, leż i odpoczywaj.
Przepraszam, Kitty, nie chciałyśmy grzebać w twojej torbie. Zaświadczenie wypadło i po prostu je zobaczyłyśmy. Nawet jeśli Flora cię nie wesprze, to zrobimy to my. Tak, będziemy ci pomagać z dzieckiem i w ogóle. Możesz na nas polegać.
<laughs> Dziękuję, dziewczyny, jesteście najlepsze.
Może czegoś chcesz?
Możemy przejść się do sklepu. Tak, chcę czegoś. Idźcie do sklepu, a ja wyślę wam listę. es em esem.
Może któraś z nas zostanie tutaj, na wszelki wypadek.
Nie, wszystko jest okej.
To idziemy.
O matko. Gdzie ja patrzyłam, gdy wystawiałam zaświadczenie? Ale dziewczyny się teraz mną zajmują. Potem powiem prawdę. A na razie niech myślą, że jestem w ciąży. O, a tak będzie bardziej przekonująco.
O kurczę, myślisz, że Kitty to wszystko zje? Jest w ciąży i je za dwoje. A ja słyszałam, że to nieprawda. Kobiety w ciąży nie powinny się przejadać. Wiem jedno, lepiej nie denerwować kobiet w ciąży, bo hormony im szaleją. Szkoda Kitty, będzie samotną matką. Nie będzie samotna. Ma nas. Ma też wielu innych przyjaciół. Da radę. O wow, nawet nie wiedziałam, że masz aż taki brzuch. Nie miałaś go.
Dziecko po prostu szybko rośnie.
To takie słodkie. Można dotknąć?
Nie, sądzę, że on nie chce.
Kupiliśmy wszystko, co chciałaś. Jest tam. Zajrzałyśmy też do świata dziecka. Jest tam mnóstwo ślicznych ubranek dla maluchów. I łóżka, i zabawki. Cała masa rzeczy w jednym miejscu.
Tak, później kupimy. Teraz jestem zmęczona.
Odpoczywaj, nie będziemy ci przeszkadzać. Chodźmy, Ginny. Ciekawe, kogo Kitty wybierze na matkę chrzestną. Przecież pokłóciła się z Florą. Pewnie mnie, jesteśmy dobrymi przyjaciółkami. Też bym chciała być chrzestną. Wybierze tę, która pomoże jej bardziej. Racja, będę jej we wszystkim pomagać. Kilka godzin temu mówiłaś, że nie lubisz dzieci. Jaka będzie z ciebie chrzestna? Właściwie to tak nie mówiłam. Patrz, idzie. Jak można się tak złościć na ciężarną przyjaciółkę? Nie wspierać jej.
Dziewczyny, macie teraz czas?
Słyszysz coś? Nie.
Co to za przedszkole? Pokłóciłam się z Kitty, a nie z wami.
No, no.
Tak czy inaczej, idziemy z przyjaciółmi na piknik. Chcecie iść z nami?
No nieźle. Ona idzie na piknik. Lepiej zabierz ze sobą Kitty. To będzie dla niej dobre.
Kitty nie zasłużyła, zrobiła coś złego.
Flora, jestem w szoku. Jak możesz tak mówić?
Nie wtrącajcie się w nasze sprawy, okej?
Jak przyjaźnić się z osobą, która znęca się nad ciężarną?
Jaką ciężarną?
Co ty żartujesz sobie? Kitty jest w ciąży.
Kitty jest w ciąży?
O Boże, Kitty, to prawda? Jesteś w ciąży? No tak, jestem w ciąży. Dlaczego wcześniej nie powiedziałaś? Mm, no... Byłaś zła za zegarek. Postanowiłam ci nie mówić. Kitty, to taka dobra wiadomość. Rozumiem, że czasy są trudne, ale pomogę ci we wszystkim. Dzięki, przyjaciółko.
Chyba się pogodziły. To wspaniale. Teraz Kitty ma mniej stresu. Jeden problem mniej.
Będzie trzeba kupić łóżeczko, pieluchy, butelkę albo butelki. Nie wiem, co jeszcze będzie potrzebne. Spokojnie, zrobię listę i wszystko kupię. Jestem taka podekscytowana, twoje życie teraz całkowicie się zmieni. Może wcale się nie zmieni? Dziecko to ogromna odpowiedzialność. Trzeba się przygotować na jego pojawienie. To już są moje problemy. Zwariowałaś? Nie zostawię cię w tarapatach. Pomogę ci. Flora, nie martw się. Odpocznij, niedługo wrócę, jasne?
Mhm.
Tylko nic nie noś i tego typu rzeczy. Ta, tego się nie spodziewałam. Chyba muszę przyznać, że to wszystko nieprawda.
Kitty, Kitty, kupiłam coś dla ciebie i dla dziecka. Ja też kupiłam, spójrz. Są tu rzeczy dla maluchów, a także witaminy dla mam.
A ja mam tu też książeczki dla dzieci. Dzięki, dziewczyny, nie trzeba było.
Oj, Kitty, z przyjemnością coś dla ciebie robimy. Tak, tylko poproś. Zrobimy wszystko. Myślę, że potrzebujesz poduszki dla ciężarnych i ogólnie trzeba zmienić pościel. Jasne, ja się tym zajmę. Nie, ja! Ja!
Jak miło. Kiedy znowu będą się mną tak zajmować? Na razie będę milczeć. Powiem za tydzień. Łóżeczko plus pieluchy plus remont pokoju. Oho! Nie mam aż tylu pieniędzy. Będę musiała znaleźć pracę.
Co robisz?
Liczę, ile będzie potrzebne dla dziecka.
I co, sporo wyszło?
Mnóstwo. Teraz muszę zarabiać pieniądze dla mojego siostrzeńca. Czas dorosnąć.
Siostrzeńca?
Kitty i ja nie jesteśmy tylko przyjaciółkami. Ona jest moją kuzynką czwartego stopnia.
Świetnie, nie wiedziałyśmy.
Teraz już wiecie, a skoro jest w takiej sytuacji, muszę jej pomóc.
To są drobiazgi. Najważniejsze, żeby Kitty i maluch byli zdrowi. Tak.
Oczywiście, powinni mieć wszystko, co najlepsze.
I więcej nie denerwuj Kitty, bo dziecko zachoruje.
Żartujecie? Doskonale to rozumiem.
Co tam robisz? A, przygotowuję się na studia. Zapomnij o studiach, teraz musisz myśleć o swoim dziecku. Mogę myśleć o dziecku i pójść na studia. Nie ma mowy, studia są bardzo stresujące. Nie będziesz już tam chodzić. A niby dlaczego ty mi tego zabraniasz? Jestem twoją kuzynką, pamiętasz? Jestem za ciebie odpowiedzialna. A teraz pójdę do pracy, a ty zostaniesz z dzieckiem. Praca? A co z twoimi studiami? Studiami? Już zabrałam dokumenty i jutro idę na rozmowę kwalifikacyjną w sprawie pracy. Naprawdę zabrałaś dokumenty? Po co ten pośpiech? Kitty, ubranka dziecięce są teraz bardzo drogie. Sama na nie nie zarobisz. Może nie powinnaś rezygnować ze studiów i pracować na pół etatu? Nie, nie pozwolę mojej ciężarnej kuzynce pracować. Ale Flora... Jutro chcę, żebyś odebrała dokumenty ze studiów. Muszę się jakoś wyplątać z tego. Flora naprawdę zrezygnowała ze studiów. I jeśli powiem prawdę, to już po mnie.
Kitty, pościeliłam ci już łóżko. To ja pościeliłam ci łóżko. Coś się stało? Masz smutną minę.
To po prostu takie nieoczekiwane. Nie przygotowałam się.
Słyszałam, że na coś takiego nie da się przygotować. Bycie młodą matką nie jest złe, szczególnie gdy masz wsparcie. Flora jest dorosła i może pracować, a Amelka i ja pomożemy jak tylko możemy.
Nie podoba mi się to, że wszystko tak szybko się zmienia.
No, Kitty, teraz już za późno, by o tym myśleć. Przy okazji zdecydowałaś, kto będzie chrzestną?
Nie wiem, może będą dwie chrzestne.
A to w ogóle możliwe?
Sama jeszcze nie wiem, najpierw muszę się dowiedzieć. Jestem taka zmęczona.
Musisz odpocząć i koniecznie wypić witaminy, które ci kupiłam.
Tak, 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 dziękuję. Dlaczego nie mogę powiedzieć prawdy? Nie wiedziałam, że sprawy zajdą tak daleko. Ach, tak, muszę zadzwonić do Flory. Może jeszcze może wrócić na swoje studia. Halo, Flora. Chciałam ci coś powiedzieć. Kupisz mi menu z podwójnym cheeseburgerem? Dziecko chce. Mhm, dziękuję. O, może to się jakoś samo rozwiąże.
Proponuję stworzyć pokój dziecięcy w twojej sypialni. W mojej? A dlaczego nie w twojej? Masz pokój od słonecznej strony, to lepiej dla dziecka. Może zrobimy pokój dziecka w biurze, ale musimy gdzieś pracować. Będziemy pracować w salonie.
Mam dobrą wiadomość. Dostałam pracę i pożyczkę na rzeczy dla dziecka.
Super! Właśnie omawiamy, gdzie będzie pokój dziecięcy.
Teraz Kitty może odetchnąć z ulgą.
Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć jej reakcję. Na pewno doceni taką opiekę.
Chodźmy, opowiemy jej wszystkie razem.
Mamy dla ciebie świetną wiadomość.
Dali mi kredyt i teraz kupimy wszystkie rzeczy dla dziecka. A...
<gasps> Ona żyje?
Żyję.
Co z nią? Jest w ciąży. Bardzo się martwi.
Tak, ciężko być w ciąży.
No teraz już na pewno nic nie zrobi. I będzie opiekować się dzieckiem, nie przesypiając nocy.
Pomożemy wszystkie razem na zmianę. Dzięki temu Kitty będzie łatwiej. Co się stało?
W końcu obudziłaś się. Ktoś musi cały czas opiekować się Kitty.
To nie jest konieczne.
Konieczne, kobietami w ciąży trzeba się zajmować. Ginny ma rację. Kitty, znasz już płeć dziecka? To będzie chłopiec czy dziewczynka?
Jeszcze nie wiem.
A jakie nazwiesz? Pomyślałaś o imionach?
Jeszcze nie myślałam.
Znam jedno piękne imię dla dziewczynki. Ginny. Amelia to też piękne imię. Nie, Ginny lepsze.
Ja znam świetne imię. Glafira. Glafira? Nie ma mowy. Tak miała na imię nasza prababcia. Bawiłyśmy się z nią kiedyś. No, Glafira też spoko. Nie obchodzi mnie to.
Jak to nie obchodzi? To straszne imię. Kitty, co z tobą? Nawet nie chcesz wybierać imienia dla dziecka.
Jakoś nie mam nastroju.
Rozumiem, dziecko wiąże się z wieloma problemami. Nie będziesz mogła spać, on będzie cały czas krzyczał i będzie kapryśny. Ginny, zamknij się. Po co ją straszysz? Ona już się źle czuje.
Kitty, kiedy U S G? Chcę już zobaczyć dziecko.
Tak, nie mogę się doczekać, żeby je zobaczyć.
Mhm. Nie wiem, lekarz nie powiedział. Zadzwonię do lekarza i wszystkiego się dowiem. Nie, nie dzwoń do nikogo. Ten lekarz rozmawia tylko z matkami. Dziwni są ci lekarze. Jak tylko się czegoś dowiem, to od razu wam powiem. Dobra, Kitty, muszę jeszcze zrobić wiele rzeczy. Jest tyle do przygotowania.
Flora tak się martwi o to dziecko. Kitty, masz wielkie szczęście, że masz taką kuzynkę. No i nas oczywiście.
Wiem.
To czemu jesteś przygnębiona?
Oj, dziewczyny, gdybyście tylko wiedziały.
Już starczy. Wejdźmy na zewnątrz i zaczerpnijmy powietrza. Może chcesz się napić? Albo jeść? Tylko powiedz.
Dość, dziewczyny, starczy. Niczego nie potrzebuję. Mam wam coś do powiedzenia.
No to mów.
Um... Kitty, usiądź na wszelki wypadek. Co się znowu stało?
Siadaj, Kitty, siadaj.
Kitty, postanowiłam i powiedziałam wszystko twojej mamie, a ona powiedziała całej rodzinie. Co? Flora, dlaczego to zrobiłaś? Potrzebujesz pomocy, a krewni chętnie zajmą się dzieckiem.
Myślę, że Flora postąpiła bardzo dobrze.
Mhm. A nie mogłaś się ze mną skonsultować? Wiem, że nie pozwoliłabyś mi tego powiedzieć. Ale nie mamy wyboru. Potrzebujemy każdej pomocy. Mama jest pewnie teraz wściekła. Na początku była zła, ale potem się ucieszyła. Ogółem wkrótce przyjadą tu wszyscy krewni, żeby ci pogratulować.
To takie słodkie. Trzeba nakryć do stołu, będzie święto.
Dosyć! Przedstawienie się skończyło!
Nie jestem w ciąży!
A co z zaświadczeniem?
To zaświadczenie sfałszowałam, żeby nie chodzić na W F.
To dlaczego od razu nie powiedziałaś?
Po prostu tak bardzo o mnie dbałyście.
Jasne, nie będę chrzestną.
A co z... Co z moją nauką, pracą, kredytem? Przepraszam, Flora, nie wiedziałam, że to zajdzie aż tak daleko.
Tak, Kitty, nie spodziewałam się tego po tobie. Biedna Flora, zrobiła dla ciebie tak wiele.
Dziewczyny, przepraszam. Ta, zawaliłam sprawę. Trzeba było od razu się przyznać.
Flora, jak tam?
Już byłam gotowa zostać ciocią.
Ciesz się, teraz możesz otworzyć biznes, tak jak chciałaś.
Teraz nie wiem, czy mogę zaufać Kitty.
Tak, ja też bym w to wątpiła.
Dla Kitty to tylko żart, a ja wyleciałam z uczelni. I jeszcze kredyt wzięłam.
Myślę, że nadal możesz wrócić na studia i spłacić kredyt.
Dobra, muszę iść posprzątać ten bałagan. A wszystko przez Kitty.
Tak, zachowała się brzydko. Ziomki, a wy jak myślicie? Napiszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie też polubić i subskrybować kanału. Przed nami wiele ciekawych rzeczy. Wszystkim pa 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 pa!
Wszystkim pa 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 pa!